Siemaneczko widzowie, z tej strony RADEKX5281 Podłoga. Dzisiaj gramy w FC25 kariera menadżera Górnika Zabrze. W poprzednim meczu pierwszej kolejki przegraliśmy 3-0, a więc z Koroną Kielce. Teraz będziemy grali z Stalą Mielec.
Poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski.
Gramy ze Stalą Mielec.
Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą.
Górnik Zabrze, Stal Mielec.
Drużyna Górnika Zabrze gra ze Stalą z Mielca.
Niestety w pierwszej kolejce mieliśmy prawdziwy falstart w wykonaniu górników. To wyglądało tak, jakby drużyna nie do końca...
Uwaga! Może strzelać! Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło.
Ja nie mogę.
Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Górnik Zabrze na pewno pała żądzą rewanżu za pamiętne spotkanie, kiedy to przegrał z Koroną Kielce. Czy twoim zdaniem, Jacku, możemy się spodziewać powtórki z rozrywki?
Przegrali gładko 0-3, bez historii. Okazali się gorsi od gospodarzy właściwie we wszystkich kluczowych aspektach.
Mamy 17 miejsce w tabeli. Chyba.
Wydaje mi się jednak, że nie powtórzą raz popełnionego błędu, a jeśli będą uważniejsi pod bramką, mogą to wygrać.
Na szczęście obędzie się bez kartek. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Dobry teraz fragment Mielczan. Uwaga na tę akcję. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Aj, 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 aj.
Ładny odbiór. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Uwaga, doskonała sytuacja. Tak, proszę Państwa, gol!
Jest!
Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Luka Zahović.
No to mamy 1-0. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. No i mamy stratę Zabrzan. Ależ teraz będzie okazja. Akcja jeszcze się toczy.
Luka Zahović i gol!
Tak, proszę bardzo, trafia po raz drugi. On jest dzisiaj po prostu nie do zatrzymania. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Fantastycznie wyglądają gospodarze w tej pierwszej połowie, Jacku.
Nic dodać, nic ująć. Dwubramkowe prowadzenie odpowiada ich przewadze na boisku. Świetnie się patrzy na ich grę, nie pozwalają rywalowi na zbyt wiele. Cały czas trzymają rękę na pulsie. Na przerwę zejdą w dobrych nastrojach.
Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. I strzał na bramkę. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona 1 minuta. I tak, to będzie korner. Na pewno chciał zagrać inaczej. Teraz może być groźnie. Złapią kontakt. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej.
No i mamy 2-0. Pierwsza połowa. Gdzie jest? Nie wiem, jak to się nazywa. Nie wiem, dobra.
I wracamy do gry po przerwie. Drugą połowę tego spotkania rozpoczyna drużyna Górnika Zabrze. Strzał taki, jakby to uderzenie miało stadion zburzyć, ale zabrakło precyzji.
Dystans był spory, ale zawsze trzeba próbować chociaż trafić w światło bramki.
Matras. Nie może tutaj stracić piłki. To niemal transferowa bomba, choć wydawało się, że nic nie wyjdzie z tej transakcji. Co o niej sądzisz?
Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Jest!
Proszę Państwa, piłka w siatce! Trzecia bramka, mamy hat-tricka! W tej chwili wynik brzmi 3-0. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Fatalny teraz, bardzo nieudany strzał.
I ja nie mogę.
Ta piłka nawet przez chwilę nie zmierzała w światło bramki. Nici z tej akcji, aut dla drużyny przeciwnej. Dobry, sensowny atak Stali Mielec. Mija teraz bez kłopotu. Obronił to. Faul przerwał ciekawie zapowiadającą się akcję. Chyba należy spodziewać się kary indywidualnej. Zobaczymy, czy pani sędzia sięgnie do kieszeni. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku.
Rzut wolny.
Po to jest ławka. Ojej, piłka chyba źle siadła na nodze.
Do następnego rzutu wolnego chyba podejdzie ktoś inny.
Uwaga, bomba z daleka! Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Tracą piłkę. Teraz poszedł, jest za obrońcami. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Oj, proszę.
Ale wybijamy.
Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Stal Mielec wznowi grę z autu.
Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Łukasz Wolsztyński przy piłce. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Kibice chcą strzału. No świetnie. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Pięknie.
Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek. No, rzecz w tym, że bramkarz był górą. Pewnie wyłapuje to dośrodkowanie. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną kartkę.
Sędzia H, sędzia H.
Ma rywala na karku.
Sędzia mnie wnerwia.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut.
Podolskiego nam wywalił. Łukasz Podolski.
Uwaga, będzie okazja! Jeszcze jest groźnie. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja. Sędzia gwizdże po raz ostatni.
Dziękuję wam, widzowie, że zobaczyliście mój mecz. Dajcie lajka i suba.